Cześć, siemanko, witajcie na moim kanale, jestem Łukasz Hodowca. W dzisiejszym odcinku nakarmimy sobie króliki. Króliki dostaną owies. Temu będę musiał uzupełnić siano. Ten strasznie marnuje, ponieważ wszystko siano wyrzuca i sobie tak ścieli. Nie wiem czemu. Zakocona ta samiczka na pewno nie jest. Dopuszczają do samca, ale miała ciągle ogon spuszczony. Także nie jest zakocona na pewno. Ta szara jest na pewno zakocona. No, także jeszcze dostaną króliki. Chleb mam dla nich tutaj. Także dostaną po jednej kromce. Tutaj jeden. Zobaczymy, czy będzie jeść. Coś tak, nie wiem, bo ja królikom chleb daję też. Ale tak nie za często, tak raz na tydzień, czasami i raz na 2 tygodnie. Widzicie, ta samiczka coś atakuje. Nie chcę, pierwsze damy im chleb. To zostawię tylko otwarte, tak przymknę. Jeden, ten i tutaj damy jeszcze. Zobaczymy. Ten je już, ten sobie chrupie. O, tamta też. No tutaj masz. Patrzcie, jak tamta chrupie. Nie chce ten coś chleba, ale on potem zje. On zawsze tak. On tylko zielone chce. Tylko zielone. A teraz nie mam mu co dać już. Niestety. Nie mam co dać mu, bo wszystko mokre już jest. Czasami mam jeszcze jarmuż, mam trochę. Będą dostawać jarmuż też. Ja temu zamknę, bo ten mi wyskoczy. A tym damy owies. I temu siano jeszcze uzupełnimy. Że tutaj mam już owies. O, dobra. Czekajcie, co mi ten też nie wyskoczy. Taką łopatkę im daję. O, ja im wieczorem też chodzę jeszcze dawać. O. Tu jeszcze trochę dorzucimy. Niech ma. Tutaj zamykamy już. Ja zamknę. Tutaj mam worek z sianem. Czekajcie, tutaj tylko dam. Muszę odwinąć ten worek.
Ej. Załadujemy jej tu. Jeszcze trochę. Próbujemy. I wpadało trochę, ją oczyściłem. O dziwo teraz nie atakowała. Się chyba bała. Tak ten worek tylko sobie obkręcam. Czekajcie. Kurczę. Zaatakowała. Także zamykamy. Ten sobie, patrzcie, jak już tam schlupał. Piękny królik. Ten mi się bardzo podoba, taki fajny. I ten jest najbardziej taki, że da się pogłaskać, bo ta szara samiczka też atakuje. Niestety. Nie wiem czemu. Jak macie jakieś rady, co zrobić, żeby nie atakowała, to piszcie w komentarzach. I to tak wygląda. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górze i do następnego odcinka. Siema.